Dobrze, dzisiaj testuję e, dubajską czekoladę. Dostałam ją w prezencie. Przywieziona jest z Austrii. Ze sklepu Emprise. Nie wiem, czy to dobrze mówię. Tak ona się prezentuje. A teraz rozpakowujemy. Rozpakowujemy. Znowu jest y, złote takie sreberko. Teraz to jest chyba popularne w ogóle w tych czekoladach. I są coraz... Y, I te wszystkie czekolady teraz, które testuję, są takie już małe. Ale okej. Zobaczmy, jak to z Austrii się będzie prezentować. Wszystkie chyba miały tylko po trzy kostki, a tutaj mają po trzy, więc tak tutaj się prezentuje. Teraz y, ją przełamiemy sobie. Uuu, fajnie. Chyba to jest mleczna czekolada. I coraz lepsze są te czekolady. Dalej wygrywa ta z Kauflanda, ale to też jest bardzo dobra. Cena to dziewięć na dziesięć.